Zobaczmy, co tu dziś mamy. Oto kolejna opowieść. Nieomylny Zdziś.
Zdziś.
Zdziś nie mógł się mylić. Tak w każdym razie sądził.
Zdziś nie mógł się mylić. Tak w każdym razie sądził. Należał do tych skrzatów, które, gdy ktoś puści bąka, zawsze mówią: to nie ja zrobiłem, to on. Gdy rozmawiał na jakiś temat, zawsze musiał mieć rację. A jeśli jakiś skrzat następnego dnia przychodził do niego i mówił, że sprawdzał w słowniku i tam znalazł inne objaśnienie, to nieomylny Zdziś mówił, że właśnie to miał na myśli. Przez to, jak możecie sobie wyobrazić, nieomylny Zdziś nie był najpopularniejszym skrzatem w swojej klasie. Lecz pewnego dnia, gdy klasa poszła na wycieczkę do lasu, wydarzyło się coś szczególnego. Skrzaty zatrzymały się na drugie śniadanie, a nieomylny Zdziś poczuł, że ma bardzo zmęczone nogi. Więc gdy zobaczył stertę pni drzewa, wyciągnął jeden z nich, aby na nim usiąść. Tylko że jeśli wyciągnie się jeden pień z dołu sterty, reszta drewna potoczy się w dół. I tak właśnie się stało. Tak ładnie ułożone pnie stoczyły się tu i tam, bo na domiar złego sterta znajdowała się na szczycie wzgórza. Pnie przetoczyły się po kanapkach skrzatów, płaszcząc je jeszcze bardziej i sturlały się wprost do rzeki. Odpłynęły z prądem i znikły z pola widzenia. Wszyscy spojrzeli na nieomylnego Zdzisia, który stał sobie niewinnie, trzymając jeden pień. To nie ja zrobiłem, to on! Nieomylny Zdziś potoczył ten pień w kierunku innego skrzata, który się właśnie pojawił przy nim. W tej samej chwili na wzgórze wbiegł leśniczy, a gdy zobaczył skrzata trzymającego pień, powiedział z wielkim zadowoleniem: dziękuję ci bardzo, ponieważ miał dostarczyć owo drewno swojemu szwagrowi, który mieszkał w dole rzeki. A teraz jego szwagier będzie po prostu mógł zebrać pnie płynące z prądem. Nieomylny Zdziś gapił się na to wszystko i ze złości puścił bąka. Zaraz potem rzekł do leśniczego z dumą: to nie był on, ja to zrobiłem. Lecz inne skrzaty tylko potrząsnęły głowami i pomyślały, że przyznanie się do puszczenia bąka jest odrobinę dziwne.